Czy w Kielcach panuje epidemia słupkozy? Pojawiają się niepokojące głosy, że w Kielcach zbyt często montuje się słupki. Między innymi to miało spowodować zamknięcie sklepu na rogu ulic Żeromskiego i Wojska Polskiego.
Obroty spadły od czterdziestu pięciu procent do pięćdziesięciu pięciu procent rok do roku. Oczywiście możemy znajdywać kilka przyczyn, ale główną przyczyną jest, jest to, że tak naprawdę ci klienci bardziej portfelowi, no to nie mają możliwości parkowania.
Okazuje się, że według przepisów parkowanie w tym miejscu było zakazane.
Ta przestrzeń, która znajduje się przed tym punktem handlowym, który, o którym, do którego tutaj nawiązujemy, jest chodnikiem. Sama kontrola z kolei w terenie potwierdziła również, że kierujący bardzo często łamali przepisy, parkując w miejscu w odległości mniejszej niż dziesięć metrów od skrzyżowania.
Rzecznik M Z D zaznaczył, że wyznaczono miejsca do parkowania za budynkiem.
Można było ograniczyć się tylko i wyłącznie do postawienia słupków, które ograniczają bezpośredni wjazd na skrzyżowanie, ale jest możliwość, żeby z drogi drugiej kategorii, która jest drogą wewnętrzną osiedlową, można było umożliwić wjazd na, na ten plac. Dostawa od frontu była jedyną możliwością.
Czy rzeczywiście jest tak źle?